Od paru dobrych lat miałem jedno głupie marzenie, jeśli można to tak w ogóle nazwać. Otóż jak chyba każdy szanujący się piwniczanin miałem swoją ulubioną pizzerię, z której regularnie zamawiałem dużą pepperoni na cienkim. Za każdym razem tą samą, nie było wyjątków, oczywiście za hajs matki, która regularnie wysyłała mi parę groszy, udając, że obchodzi ją los jej syna przegrywa, który w wieku 24 lat siedzi, wciąż nie ma lożki ani pracy, a całe dnie spędza przed komputerem, kradnąc internet sąsiadom, ale ja nie o tym. Najważniejszym elementem tej opowieści jest lożka. Ale spokojnie, to żadna historia miłosna. Z takim protagonistą jak ja skończyłaby się ona na etapie pierwszego wymienionego spojrzenia. Otóż tak się złożyło, że za każdym razem, gdy zamawiałem swoją ukochaną pepperoni, przywoziło mi ją pewne urocze dziewczę. Nie wiem, jak oni to robili, ale za każdym razem przysyłali akurat tą konkretną lożkę. Młoda dziewczyna, na oko poniżej 20, delikatnie wytapetowana, długie blond włosy. Jak się łatwo domyślić z racji tego, jak ograniczony kontakt miałem z ludźmi, a zwłaszcza z płcią przeciwną, zdążyłem się zakochać już przy czwartej dostawie. W swojej głowie wypróbowałem z nią chyba wszystkie pozycje, jakie znalazłem w wygrzebanej w bibliotece Kamasutrze. Cały tydzień czekałem tylko, aż stanie w moich drzwiach. Badałem ją starannie wzrokiem od stóp do głów, a gdy tylko zamknęły się za nią drzwi, strzelałem pamięciówę. Czasami nawet po kilka razy z rzędu. Nigdy w życiu nie miałem tak dobrego fab materiału. Tak się złożyło, że w tamtym czasie gadałem sobie na TeamSpeaku z jednym kolesiem w moim wieku. Nigdy się nie spotkaliśmy w realu, ale graliśmy razem w gierki, wysyłaliśmy sobie pasty. Zdążyłem go całkiem polubić, mimo że miał czasem dziwne odpały. Dla przykładu, gdy czasem zapomniał wyłączyć mikro, słyszałem, jak darł się na rodziców, że nie dopilnowali dostawy, albo że znowu ktoś sprzątnął im dealera. Z tego co mówił, jego ojciec był listonoszem, a jego matka dealerem samochodowym, więc niezbyt przejmowałem się samą treścią tych dziwacznych wrzasków. Niepokoił mnie sam ton, w jakim zwracał się do rodziców. W sensie, może to tylko ja byłem taką pizdą, która boi się sprzeciwić matce, nie wiem, ale on wpadał w taką furię nawet podczas rozmowy ze mną, że dawałem z siebie wszystko, żeby nie dawać mu powodów do wkurwu. <clears throat> No cóż, cholerycy są dość sporą częścią społeczeństwa z tego co słyszałem. Zdarzało się też, że w trakcie, gdy radośnie farmiliśmy sobie miniony pod wieżą albo plantowaliśmy pakę na BS-ie, on nagle znikał, a z głębi domu słyszałem odgłosy jakby wystrzałów ze strzelby. Zawsze jednak wracał po chwili i tłumaczył, że jego brat znowu gra w Call of Duty na PlayStation 4 z głośnością ustawioną na maksa i musiał przemówić mu do rozsądku. Całkiem zrozumiałe. Wspominam o tym kolesiu głównie dlatego, że dzięki niemu dostałem okazję, żeby spełnić to marzenie, o którym wspomniałem na początku. Otóż zawsze chciałem dać tej pięknej lożce od pizzy jakiś naprawdę spory napiwek, który sprawiłby, że pokochałaby mnie z całego serca i wyciągnęła mnie z tego przegrywu, w którym tkwiłem od tak dawna. Oczywiście byłem spłukany i ledwo było mnie stać na samą pizzę, tak więc postanowiłem sobie, że kiedyś, kiedy będę bogaty i sławny, dam jej suty napiwek w wysokości 1000 polskich złotych nowych. I to właśnie było moje największe marzenie.
Powiedziałem o tym mojemu koledze z TS-a. Stwierdził, że nie ma na co czekać i żebym zainwestował w zdrapki. Z początku zdziwił mnie ten pomysł, ale mój przyjaciel wyjaśnił mi, że to najlepsza metoda na szybki zarobek. Sam podobno wygrał kupę haju, kupując po kilka zdrapek dziennie i teraz pławi się w luksusach i stać go na wszystkie skiny do Lola i CS-a, jakie mu się tylko zamarzą. Przekonał mnie tym argumentem i następnego dnia ruszyłem do osiedlowego kiosku. W tym oto momencie spotkał mnie największy fart w moim krótkim, pełnym smutku i walenia konia życiu. Pierwsza zdrapka, którą kupiłem, okazała się prawdziwym jackpotem i wygrałem, uwaga fanfary, okrągły 1000, czyli dokładnie tyle, ile chciałem podarować swojej wybrance. Natychmiast powiedziałem o tym Maciejowi, tak się nazywał ten gość, dziękując mu za świetną radę. Mało się nie zesrał, jak o tym usłyszał i zaczął dopytywać, kiedy zamierzam przekazać jej tę masę pieniędzy. Odparłem, że prawdopodobnie tego samego dnia, gdyż pewnie bym nie wytrzymał i przejebał część na kilka lat premki na Pornhubie albo nowe bebechy do kompa. Rozłączył się nagle, co trochę mnie zdziwiło, bo zawsze strasznie długo się ze mną żegnał, nim zszedł z kompa, ale byłem tak podjarany, że nie obeszło mnie to jakoś bardzo. Chwyciłem za telefon i wybrałem numer swojej ukochanej pizzerii. Przyjechała 40 minut później, cała spocona i zasapana, ściskając w rękach pudełko z pizzą. Ja stałem już w drzwiach, 5 banknotów 100-złotowych leżało na dnie kieszeni, nieświadomy, że zaraz zmienią właściciela. Byłem tak szalenie ciekawy jej reakcji, że prawie spuściłem się w spodnie. Wręczyła mi obojętnie pizzę i już miała odchodzić, kiedy położyłem jej na ręce plik banknotów. Reszty nie trzeba, dodałem z uśmiechem. Spojrzała się tępo na pieniądze, mrugnęła kilka razy i wsadziła je do kieszeni. Dzięki, rzuciła i odeszła. Strzałem w drzwiach kilka dobrych minut, patrząc jak wsiada na swój skuter. Miałem ochotę podbiec do niej i zajebać jej z całej siły w pysk. Dzięki, kurwa! Dzięki! To będziesz mi mówić, jak daruję ci życie, tępa dzido. Już chciałem zamykać drzwi i wracać do mieszkania, kiedy nagle usłyszałem jakiś hałas pod blokiem. Chwilę później do moich uszu dobiegł dziewczęcy pisk. Wyskoczyłem na parking z nadzieją, że może ktoś gwałci tę niewdzięczną sukę. Ale nie, zobaczyłem grupę facetów ubranych na czarno, którzy szarpali się z tą tępą dzidą. Nic jednak nie wskazywało, że chcą jej zgwałcić albo chociaż pobić. Przeszukiwali jej kieszenie i po chwili wyciągnęli plik banknotów, który ode mnie dostała. No panowie, mamy to! Wykrzyknął jeden z nich, który wyglądał na przywódcę. Zamarłem w bezruchu, bo poznałem ten głos. Był to nikt inny jak Maciej. Ten cholerny zdrajca specjalnie zaczaił się pod moim domem, żeby zgarnąć łatwy hajs. Tego było już za wiele. Wyszedłem na środek parkingu i stanąłem naprzeciw tej bandy parszywych złodziei. Oddawaj moje pieniądze, ty mały... Nagle zamarłem po raz kolejny.
Przede mną stał nikt inny, tylko Maciej Musiał. Wybitny aktor znany głównie z drugoplanowych ról w Ojcu Mateuszu i Rodzince.pl, który bezczelnie przeliczał trzymane w ręku banknoty. Na mój widok zdziwił się nieco, ale zaczął spierdalać w biegu, rzucając do swoich przydupasów, żeby się mną zajęli. Nie wiem, od kiedy ten pedałek stał się hersztem jakiegoś pierdolonego gangu, ale nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Liczyło się dla mnie tylko odzyskanie moich pieniędzy. Spojrzałem na przerażoną lożkę leżącą na ziemi i ledwo powstrzymałem chęć sprzedania jej solidnego kopniaka. Miałem jednak na karku kilku umięśnionych bandziorów, którzy powoli ruszyli w moim kierunku. Adrenalina buzowała we mnie tak, że myślałem, że zaraz eksploduje. Nagle dostrzegłem leżący na ziemi telefon. Podniosłem go i potwierdziłem swoje przypuszczenia. Należał do tego pierdolonego zdrajcy. Wywnioskowałem to po zdjęciu nagiego Mateusza Pawłowskiego na tapecie. Musiał odwrócić się nagle i z przerażeniem dostrzegł, że jestem w posiadaniu jego zabawki. Wszedłem w listę kontaktów i znalazłem wśród nich 5 konkretnych, które mnie interesowały i błyskawicznie wysłałem całej piątce identycznego SMS-a. Goryle Musiała błyskawicznie sięgnęły po swoje telefony i po odczytaniu wiadomości od swojego szefa głoszącej „Na dzisiaj koniec, jesteście wolni”, rozeszli się w ciszy, zostawiając na parkingu tylko mnie, Musiała i zapłakaną lożkę. Maciej otworzył szeroko oczy i przerażony sięgnął do kieszeni. Trochę się obsrałem, kiedy zobaczyłem w jego dłoniach Glocka, ale udałem, że wcale mnie to nie ruszyło i błyskawicznie podniosłem z ziemi tę niewdzięczną sucz, robiąc z niej żywą tarczę. W sumie i tak miałem ją zajebać, więc sytuacja win-win. Rzuć broń, powiedziałem z cwaniackim uśmieszkiem. Chęć zemsty dodała mi pewności siebie. Za to odebrała zdolność logicznego myślenia. Musiał najwyraźniej też nie wierzył w to, co się dzieje i zamiast posłać naszej dwójce serię kulek, to siedział jak debil na ziemi, nie wiedząc, co robić. Nagle rozległ się huk i głowa tego pierdolonego złodzieja i oszusta eksplodowała. Lożka w moich ramionach wrzasnęła, kiedy krew ochlapała jej twarz. Nareszcie, usłyszałem łagodny głos za swoimi plecami. Pan Artur? Zdziwiłem się, widząc tę serialową gwiazdę w stroju księdza i dymiącym rewolwerem w dłoni. Co pan go... Tropiłem go już od dawna, powiedział ze stoickim uśmiechem Żmijewski. Od kiedy uciekł z mojej plebanii, wiedziałem, że wplątał się w jakieś brudne interesy. Do moich uszu dobiegł odgłos zbliżających się syren policyjnych. Chwilę później na parkingu z piskiem opon zahamował radiowóz, z którego wysiadł Tomasz Karolak w stroju policjanta. Co my tu mamy, proszę księdza? Spytał, kopiąc bezgłowe ciało. Byłem tak przerażony, że prawie zapomniałem o lożce, którą wciąż trzymałem w ramionach. Delikatnie położyłem ją na betonie, bo nie chciałem przypału od psiarni i odsunąłem się na bezpieczną odległość. Wtedy zobaczyłem, że to nie moja dostawczyni, tylko Małgorzata Kożuchowska we własnej osobie. Co pani tu robi? Spytałem powoli. Kożuchowska otworzyła usta, żeby coś powiedzieć, jednak jedynym dźwiękiem, jaki się z nich wydobył, był odgłos mojego domofonu. Stawał się tak głośny, że zatkałem uszy, nie mogąc znieść tego hałasu.
Wtedy obudziłem się przed telewizorem, w którym właśnie kończył się crossover ojca Mateusza z rodzinką.pl, a blond piękność stała wkurwiona pod moimi drzwiami z gorącą pizzą. No i taki wygląd tej pasty, ale czy wy jesteście świadomi tego, kto ją napisał? No, tak właśnie mi się wydawało, że nie. Otóż muszę was uświadomić, że napisał ją sam wybitny polski pisarz Michał Kucharzyk, twórca znanych na całą okolicę Czterech Jeźdźców Apokalipsy. I tak jakby on dalej zbiera na tamtą książkę, także wejdźcie sobie w link w opisie, to wtedy możecie się na nią złożyć. No to cze.